Patrzcie, co mam. Water Quality Tester. Tester do wody, czy można ją pić. Marki Kactoily. Sprawdzimy sobie, czy moja woda z kranu nadaje się do picia. Czy wodę z akwarium mogę pić? No i czy mogę się napić wody z basenu? He? Bo to cudo mierzy 5 parametrów, nawet jakieś bakterie, przewodność i pokazuje 4 kolory. Jak ktoś nie umie czytać i nie wie, o co chodzi, to czerwony nie bardzo, żółty no też nie polecam, zielony tak se, a niebieski pijemy i nawet się kąpiemy. No to co, oglądamy i sprawdzamy, jak to działa. Maleństwo, ale patrzcie, jaki ma wyświetlacz. Włóż to do wody, gamoniu. Woda z kranu. Ja mam turbo czystą. O, jest. TDS-ik 34. Taką mam przewodność wody z kranu. To słuchajcie, jak woda RO, jak po filtrach tych takich po 1000 zł. 24,1 stopnia. No spoko. Wodę z kranu można pić u mnie bez problemu. A jak woda z akwarium? Wody z akwarium, no, pić nie należy. Za dużo tu tego wszystkiego. Przewodność 264. O, a już się chciałem napić, jakby wody nie było. W akwarium morskim przewodność powyżej 2000. Woda słona. Tym bardziej nie powinniście tego pić. I zobaczcie, wodę z basenu można pić. Przewodność 328. Chlor zrobił swoje, już się rozpuścił. Woda z basenu zdrowsza niż woda z akwarium. Ale tester? Spoko.